Borys, film Był sobie kot i ty w roli kota.
Tak. W roli kota i nie tylko.
Ale nie Tomasza Kota.
Nie, Tomasza Kota jeszcze nie dubbinguję. Jeżeli będzie chciał, no to rzeczywiście byłoby to śmieszne, gdybym ja zdubbingował na przykład jego w jakimś filmie, a on mnie.
No dobrze, czyli rola kota i druga rola to?
10 kolejnych ról, bo kot ma 10 żyć.
Podobno 9.
I no niby ma 9, ale w naszym filmie ma 10. życie dodatkowe. Kiedy ma kolejnych 10 żyć. To jest skomplikowane, musicie to zobaczyć. W każdym razie troszkę go tam wrabiają u góry. On nie wie, na co się pisze, wybłagując to ostatnie 10. życie sobie. No i wtedy rzeczywiście, starając się naprawić różne swoje błędy życiowe, kocie, musi przejść kilka transformacji.
Ty widzisz troszkę taką metaforę między tym kotem a swoim życiem?
<laughs> Nie.
Okej.
9 żyć to po prostu za mało.
Ile razy
Dostaniesz szansę. Za każdym razem jako inne zwierzę.
można spaść
Lecisz, Mordko.
na cztery łapy?
Jak się pracuje nad dubbingiem do takiego filmu? Czy w ogóle zaczynasz jakieś przygotowania przed, czy po prostu wchodzisz na żywioł do studia i wtedy się zaczyna?
Wchodzę na żywioł. Wchodzę na żywioł, bo nie ma też szansy wcześniej, nikt nie wyśle ci tych filmów, dlatego że to są gigantyczne obostrzenia i prawa i tak dalej, i poufne rzeczy. Także tak naprawdę wygląda to tak, że przychodzisz do studia, siadasz, to ta postać jest ci zaprezentowana, jeszcze z tym oryginalnym głosem i pod to zaczynasz kombinować. Także, ale to jest genialna zabawa, ja to uwielbiam.
Masz swojego dubbingowego idola wśród polskich aktorów?
No jeden z dubbingowych idoli odszedł właśnie, czyli Jerzy Stuhr. No, Osiołek w Shreku to jest legenda już. Na pewno Jarek Boberek jest mistrzem po prostu. No i jest paru takich gigantów. Zbyszek Suszyński.
Nie mogę się nie zapytać, bo wspomniałeś, jak ty wspominasz współpracę i pracę, bo spotykaliście się na planach teatru, telewizji, filmów z Jerzym Stuhrem.
Spotkałem się z panem Jerzym w ogóle na planie mojego pierwszego teatru telewizji w życiu, który nomen omen właśnie wczoraj był pokazany w teatrze telewizji. To było dla mnie też takie niezwykłe wspomnienie, no bo to był Ja jeszcze chyba byłem na studiach, czy byłem tuż po? Zdaje się, że tuż po. I dostać rolę w teatrze telewizji, gdzie moich rodziców grała Krystyna Janda i Jerzy Stuhr, no to było jakieś spełnienie marzeń po prostu. A tekst był genialny również Krzysztofa Bizio. Do tego cały teatr Ewy Wycichowskiej, Teatr Tańca z Poznania, który odgrywał tą pasję Chrystusa, która cały czas tam w tle się poruszała. Zdjęcia Edward Kłosiński jeszcze wtedy żyjący. No niezwykłe dla mnie to było spotkanie, a później z panem Jerzym gdzieś się ciągle tam mijaliśmy. Nie mieliśmy już okazji zagrać takiej dużej ze sobą roli, no ale widywaliśmy się, ja się z Maćkiem Stuhrem bardzo blisko koleguję, więc jakoś on zawsze w tym moim życiu był, a poza tym był w moim życiu, jak w każdym życiu widza, jako taka postać no, kultowa ze wszystkich komedii, które mnie śmieszyły, ale i z filmów moralnego niepokoju, także no gigantyczna, wielka postać, wielki aktor.
Wracając do animacji, czy ty czytasz swoim dzieciom, no Soni czytałeś, teraz czytasz młodszej latorośli, czytasz bajki po aktorsku czy po amatorsku, jak większość rodziców?
Znaczy ja nie umiem chyba po amatorsku już czytać, także czytam tak jak umiem.
A co u Soni? Bo Sonia już wyrosła, już bajek nie ogląda i nie czyta, chociaż kto wie, może. Więc co u Soni nowego? Chwal się.
Mogę się pochwalić, dostała się właśnie na studia, na Akademię Muzyczną, na wokal z pierwszą lokatą. Także jestem niezwykle dumnym teraz tatą. Będzie studiować sobie w Łodzi no i zobaczymy. Zaczyna jakiś cudowny, piękny etap w swoim życiu.
To trzymamy kciuki.
Dzięki.
Jakie to uczucie zrobić coś dla innych?
Całkiem w porządku. Był sobie kot.
Mamusia mawiała, że w nocy wszystkie koty są czarne.
Co to za złote myśli?
Liczy się to, co masz w środku, kotku.
Ty wiesz co? Twoja starsza to może mnie...
Papa!
Dzień dobry, mówi Borys Szyc. Miau. Zapraszam na film Był sobie kot.